Budżet Rosji na 2026 rok odsłania brutalną rzeczywistość. W Rosji zaczęła się walka nie tylko na froncie, ale i wewnątrz państwa. Pieniądze płyną do wojska i służb, a cięcia spadają na społeczeństwo. Deficyt budżetowy rośnie, ropa tanieje, a pożyczanie pieniędzy kosztuje Kreml więcej niż kiedykolwiek. Pomimo tego 38% wszystkich rubli Moskwa chce wydać na wojnę i kontrolę obywateli. Polityka próbuje okiełznać ekonomię. Kreml planuje budżet wojenny na kredyt. Pytanie jest jedno, na jak długo starczy? Dzień dobry, dzień dobry. Bartek Gajos, Ernest Wyciszkiewicz, Polihistor 2.0. Władimir Putin podpisał niedawno budżet na 2026 rok i takie prowizorium budżetowe na kolejne 2 lata, 27 i 28 rok. Jak Erneście rzuciłem okiem na ten budżet, to moje pierwsze wrażenie było takie, że mamy dwa priorytety na przyszły rok zgodnie z tym budżetem Rosji, to znaczy pierwszy to jest wojna, a drugi to jest spokój obywateli, czyli wydatki socjalne.
A ja trzeci widzę. Zakończyć działania wojenne w sposób optymalny dla siebie, po to, żeby zyskać trochę czasu i powietrza, bo widzimy, że ta sytuacja makroekonomiczna rosyjska, ona nie jest dramatyczna. Rosja się nie rozpada i nie wali. Natomiast widać wyraźnie, że dochodzi do granic, jeżeli chodzi o możliwość nakręcania wzrostu nawet przez samą produkcję wojenną i wszystkie te inwestycje, które są przepalane na froncie, ale napędzają produkcję przemysłową, dają pracę ludziom, więc niwelują różnego rodzaju dysproporcje społeczne dzięki transferom ogromnym do różnych grup w regionach. I po prostu ten tort zaczął się kurczyć. Te płynne zasoby, które można wykorzystywać do tego, żeby łatać dziury, też są coraz mniejsze. Jest ciekawa informacja, że w tym rosyjskim Funduszu Dobrobytu Narodowego, który służy jako taka poduszka bezpieczeństwa, parę słów może wyjaśnienia. Jeżeli ropa jest na poziomie ustalonym jakimś przez budżet, przez państwo i ona spada, to wówczas ten fundusz służy do uzupełniania tych braków, które wynikają z tego, że ta ropa jest tańsza niż miała być według planów. Jeżeli ropa jest droższa, wówczas ta nadwyżka idzie do funduszu i można je przekazywać potem jako tą poduszkę bezpieczeństwa, gdy są trudne czasy. I wynika dzisiaj z tych wyliczeń, że te płynne zasoby, bo część to jest złoto, które na przykład którego się nie da upłynnić od razu, te płynne zasoby wynika na to będą mniejsze niższe niż deficyt planowany prawdopodobny, który też być może jest zbyt, zbyt optymistyczny, bo w tym roku widzieliśmy, jak to się zmienia gwałtownie. Więc wracam do pierwszej rzeczy. Rosji zależy na tym, żeby szybko to skończyć, chociaż tworzy wizerunek teraz państwa, które prze do przodu, nie jest zainteresowane kompromisem. Wydaje mi się, że też walczy z czasem i chce sobie stworzyć, wiesz, przestrzeń do tego, żeby odbudować się i stąd zresztą tak mocne są negocjacje też te ekonomiczne linii Rosja-Stany Zjednoczone.
No tak, bo Rosja ma problem z pożyczaniem pieniędzy. Tych pieniędzy raczej nie może pożyczać na rynkach międzynarodowych, no bo mamy sankcje. Stąd też to, co Ernest teraz powiedział, Rosji tak bardzo zależy, żeby powrócić na te rynki międzynarodowe.
Bo pożyczanie pieniędzy na rynku wewnętrznym na tak duży procent, jaki mamy w tym momencie, czyli to jest 16,5, jeśli mnie pamięć nie myli, w tym momencie wynosi stopa procentowa banku centralnego, no to to jest trochę samobójstwo i trochę jest bezsensowne z punktu widzenia ekonomicznego, no ale z punktu politycznego, z politycznego punktu widzenia już bardziej. Ale ty mówiłeś jeszcze o ropie i gazie. Były chyba momenty, bo ty się w tym specjalizujesz, poprawnie jeśli się mylę, ale były chyba momenty, gdzie ten budżet rosyjski, dochody z eksportu ropy i gazu wynosiły około 50% budżetu rosyjskiego. W tym momencie mamy tam chyba 20%, jeśli dobrze pamiętam.
Tak. No tak, to masz...
No nie, no dawaj, dawaj, bo właśnie podrzucam ci piłkę, podrzucam ci piłkę.
No to...
<laughs>
<laughs> Dobra, to przyjmuję. Tak, na ten jeden filar dominował w budżecie rosyjskim przez lata, ale on fluktuował, bo to wiesz, zależało od ceny ropy. No był czas, kiedy ropa była powyżej $100 za baryłkę, więc to od razu sprawiało, że pęczniał skarbiec rosyjski, można było dzielić się tym dobrem ze swoimi kolegami, najczęściej wokół kremlowskimi. I ostatnie kilka lat z kolei to jednak mamy drobny spadek i stabilizację i są czynniki, które obniżają tą cenę ropy. Państwo rosyjskie zawsze planuje tą cenę. Budżet jest pod kątem ceny ropy ustawiany i tak zazwyczaj było, bo rzeczywiście on w pełni zależał tak de facto od ceny surowców.
No tak.
Teraz wciąż tak jest, ale państwo widzi, że ten wskaźnik jest już niewystarczający, bo widzimy, że coraz większa część dochodów ma płynąć jednak poza surowcowych źródeł. Stąd podwyżka podatku VAT, różnego rodzaju opłat, których nie będziemy wymieniać, ale od drobnych po mniej drobne, które mają być takimi daninami, które uzupełniają te braki, które wynikają z tego, że cena ropy niska, że sankcje nałożone na duże firmy naftowe, że owszem, sankcje Rosjanie omijają, ale muszą dawać rabaty Chińczykom, Hindusom. Więc nawet jak ta ropa płynie, to płynie w dużych ilościach, to ta cena jest niższa niż można było ją uzyskać wcześniej. Stąd spadek tego udziału. Co wiesz, w takich innych okolicznościach to było bardzo pozytywne, bo deklaratywnie jak spojrzysz na politykę, taką strategię gospodarczą Rosji od 2005 roku, to oni wszyscy zwracają uwagę na potrzebę dywersyfikacji źródeł dochodu, że jest za bardzo, wszystko stoi na ropie i gazie, że w razie tąpnięcia będzie kłopot. No tu proszę, rzeczywiście mamy tą dywersyfikację. Tyle, że oczywiście wojna sprawia, że te środki nie są wykorzystywane na inwestycje i rozwój, tylko są przepalane, jak powiedziałem. No. Więc tutaj Rosja się zmienia i nie wiemy, jak będzie wyglądała cena ropy w przyszłym roku. Nikt tego nie wie. To wszystko jest palcem po wodzie pisane tak naprawdę, bo mnóstwo zależy od tego, jakie będą skutek rozmów pokojowych, co się będzie działo na Bliskim Wschodzie, sytuacja gospodarcza w Chinach, w innych centrach konsumpcyjnych. Natomiast te założenia rosyjskie są bardzo optymistyczne w tej ustawie wciąż i pewnie będą musieli się adaptować do warunków. Ale mówię, kluczem jest dla mnie to dzisiaj, że walczą z czasem. Ukraińcy walczą z czasem na froncie, Też są w bardzo trudnej sytuacji. Rosjanie też walczą z czasem, tylko że się do tego nie przyznają. A przyznają się do tego przez tego rodzaju papiery, czyli budżet i planowanie.
No ale jeszcze a propos tej ropy, to bym trochę pociągnął ten temat, to wydaje mi się, że Ukraińcy no dobrze zidentyfikowali to miękkie podbrzusze Rosji finansowe, no bo jak walą po tych rafineriach, no to walą to przepraszam, że tak mówię kolokwialnie i bezpośrednio, ale walą z konkretnym celem, to znaczy, żeby te dochody dalej obniżać, bo wiedzą, jak ten budżet rosyjski wygląda i pewnie się zgodzimy, że można się spodziewać, że tak jak budżety ubiegłoroczne czy z poprzednich lat, już w trakcie wojny, były jakoś korygowane w trakcie, tak zapewne i ten budżet będzie korygowany, między innymi też ze względu na to, co ty powiedziałeś, czyli kwestia tych cen ropy.
Jest jeszcze jedną rzecz ci powiem, może jest warto zwrócić uwagę na to, że pamiętacie Państwo, że budżet rosyjski jest w rublach, w walucie narodowej.
Mhm. No tak.
Jedną z metod, którą Rosjanie chcą zastosować, aby trochę go pompować, to jest osłabianie rubla. I to wyjaśnię, kiedyś o tym mówiłem, ale to jest warto, żeby pamiętać. Wyobraźmy sobie, że cena ropy jest $50 za baryłkę. Jeżeli rubel kosztuje, hipotetycznie, ma inną wartość dzisiaj, ale niech to będzie 50 rubli za dolara, no to wtedy za baryłkę mamy 2,5 tysiąca rubli, prawda? I tyle wpływa. Wystarczy, że niech cena ropy będzie taka sama, $50, ale rubel niech będzie kosztował 100, czy dolar 100 rubli. I nagle ta sama baryłka w tej samej cenie $50 przynosi 5000 rubli. I te wskazania budżetowe, które są w rublach, od razu nam wyglądają inaczej, prawda? Więc trzeba zwrócić uwagę na tego rodzaju triki, które są stosowane przez Federację Rosyjską, aby pokazując obraz gospodarki w rublach, bo tak każdy posługuje się własną walutą, żeby go trochę jakby przypudrować, prawda? I pokazać go w lepszy sposób niż to rzeczywiście ma miejsce.
Ja jako niespecjalista powiedziałbym od ekonomii, ale interesujący się tym, jak ekonomia wpływa na życie społeczne i polityczne, to ja trochę spoglądam na ten budżet jako na taki kompromis pomiędzy tymi specami od finansów i specami od bankowości typu Nabiullina, żeby to wszystko po prostu hulało, a osobami zaangażowanymi w ten cały przemysł wojskowy, to znaczy, żeby te wydatki wciąż się kręciły i żeby ten wysiłek wojenny wciąż trwał, ale wydaje mi się, w sensie postawiłbym taką tezę, że chyba w kontekście wydatków wojskowych Rosja pokazała tym budżetem, że ten sufit został osiągnięty, bo to jest pierwszy budżet od 22 roku, gdzie wydatki wojskowe, one troszeczkę zmaleją, przynajmniej deklaratywnie, to znaczy tam jest chyba 3-4% mniej niż w ubiegłym roku i to chyba pokazuje pewne ograniczenia, to znaczy ile oni są w stanie zainwestować w kontekście wydatków wojskowych, żeby jednocześnie zbalansować te wydatki socjalne, społeczne i zapewnić sobie spokój wewnątrz kraju. To jest jedna rzecz, która mnie tu interesuje. A druga rzecz, która mnie jeszcze interesuje w kontekście tego budżetu, to jest to, kto na tej wojnie wygrał, w sensie społecznie, w sensie która część społeczeństwa. I doczytałem się, że jeśli popatrzeć na statystyki realnych dochodów Rosjan między 2013 rokiem, kiedy jesteśmy w momencie Krymu i zaczynają się rosyjskie problemy w związku z aneksją Krymu i zaangażowaniem się na wschodniej Ukrainie Rosjan, pojawiają się sankcje, no to od tego momentu do mniej więcej, wedle różnych wyliczeń, jeśli bierzemy bardziej, powiedziałbym, takie brawurowe, to do 2022 roku realne dochody Rosjan nie rosły, a nawet spadały, a niekiedy do 2024. I ta renta wojenna, która się pojawiła, to ona dopiero zaczęła nakręcać te realne dochody Rosjan i że Rosjanie rzeczywiście zaczęli w realnych wyrażeniach zarabiać, a nie tracić, to znaczy inflacja im tych pieniędzy nie zżerała. I w tym momencie, wedle wyliczeń, wygląda na to, że 2/3 rosyjskiego społeczeństwa zyskało na tej wojnie finansowo, po prostu się wzbogaciło. Tak wynikają te statystyki. Ta 1/3, czy te w zasadzie, no powiedziałbym te 20 kilka procent, to są, Erneście, o tym już wielokrotnie mówiliśmy, to są, zgadnij kto, emeryci. I to emeryci w realnych wyrażeniach, ich emerytury maleją, ich emerytury, co więcej, jest takie chyba wyliczenie, jeśli ktoś jest specjalistą, to proszę mnie poprawić, ale jest chyba takie wyliczenie, że średnia emerytura powinna chyba, żeby było wszystko spoko, to powinna stanowić chyba tam 30-40% średniego wynagrodzenia w danym kraju. W tym momencie ten rozdźwięk pomiędzy średnim wynagrodzeniem w Rosji a średnią emeryturą w Rosji rośnie, to znaczy ta przepaść się powiększa i w tym momencie ta średnia emerytura stanowi chyba 20%, jeśli mnie pamięć nie myli.
To jeśli te wyliczenia są trafne, bo ja trochę zawsze biorę, wiesz, w nawias tego rodzaju statystyki, bo one też mają budować pewien obraz.
Nie no jasne, no pewnie. Mhm.
Musielibyśmy mieć badania też jakby percepcji sytuacji wśród Rosjan, prawda? Nie same jakby analizy takie nominalne przepływów.
Zgadza się.
Tu niekoniecznie musi tak wyglądać. Widzimy na przykład oficjalną dane inflacji nam 8-9%, ale z kolei z drugiej strony wiemy, że ten koszyk podstawowych produktów często jest dwukrotnie inflacja wyższa. Jak weźmiemy go jako pewien przelicznik, wiemy, że państwo rosyjskie kreatywnej księgowości jest bardzo dobre, więc tu jest dużo znaków zapytania. Oczywiście jest pewnym wskazaniem na korzyść takiego scenariusza to, że tak gwałtownie państwo rosyjskie ograniczało wydatki na politykę edukacyjną, ochronę zdrowia i tak dalej i odważnie, albo wiedząc, że ten efekt gospodarczy dla przeciętnego Rosjanina nie jest zbyt duży, nie jest zauważalny i można sobie na to pozwolić, albo będąc przekonanym, że jesteśmy w stanie spacyfikować pewnego rodzaju niepokoje. To trudno dzisiaj to powiedzieć. Natomiast jakby zataczając koło, dzisiaj ta dyskusja, która się toczy międzynarodowa wokół tworzenia jakichś specjalnych funduszy rosyjsko-amerykańskich, które mają wykorzystywać zamrożone aktywa rosyjskie, o możliwym przywróceniu Rosji do G8, o otwarciu znów gospodarki światowej, głównie państw zachodnich na Rosję. To są rzeczy, które trzeba czytać w kontekście tej wewnętrznej sytuacji rosyjskiej. Nie chodzi tylko o prestiżowe rzeczy, o to, żeby podnieść samopoczucie Putina, ale Rosjanom zależy na tym, nie będą tego oficjalnie mówić, bo taką mają tendencję, żeby się nie przyznawać do tego rodzaju słabości, ale wydaje mi się, że chwycili Amerykanie tą przynętę To zostało sprzedane im jako zachęta do inwestycji w Arktyce, w złoża ropy, gazu. Znów została stworzona ta fikcyjna wizja kolosalnej Rosji, gdzie wszystkie pierwiastki, prawda, można znaleźć i tak dalej, i tak dalej. To zostało kupione i Rosjanie jednocześnie teraz zależy im, żeby wejść w nowy rok też z takim poczuciem, że coś się da zmienić. Jeżeli by się udało uzyskać im złagodzenie sankcji amerykańskich i jakąś formułę, jakiś układ, jeżeli chodzi o aktywa, efekt rynkowy byłby ogromny. I od razu masz większy optymizm, od razu się pojawiają nowe źródła zasilenia, od razu amerykańskie, europejskie też firmy zaczynają, prawda, te swoje zarejestrowane siedziby, wchodzą tam sprzątacze i odkurzają, prawda, wyciągają te różne kłaki spod kanapy po to, żeby sobie, wiesz, zaprosić gości na kawę. To wszystko tam jest i czeka, tylko na sygnał, no nie? Więc dlatego te parametry, o których tu mówimy, mogą w ciągu paru miesięcy być w zupełnie innym miejscu z uwagi na okoliczności międzynarodowe, więc to trzeba bardzo mocno obserwować. Stąd klucz jest w Brukseli, tam gdzie ty przebywasz. No. I ta historia wokół Euroclear i belgijskiego oporu jest niezwykle istotna z perspektywy tego, o czym dzisiaj rozmawiamy, czyli stabilności finansowej Rosji.
Być może coś więcej się dowiemy przed świętami na ten temat, a my w tym temacie, proszę Państwa, stawiamy już kropkę, ale prosimy nie uciekać, bo jeszcze mamy dwie rzeczy do zaanonsowania. Po pierwsze, zapisujcie się Państwo na nasz newsletter, uruchamiamy specjalny newsletter Polihistora, link do niego znajdziecie Państwo w opisie odcinka. Obiecujemy, że to nie będzie recykling materiałów z YouTube'a, to znaczy dostaniecie Państwo ekskluzywne treści, treści jakich w internecie Państwo nie znajdziecie i te treści będą przygotowane przeze mnie i przez Ernesta. A druga rzecz to prezenty pod choinkę mamy do rozdania z Ernestem, proszę Państwa. Konkurs. Jak Państwo pamiętacie, ci, którzy z nami są od dłuższego czasu, powiedziałbym, mieliśmy konkurs ogłoszony pod koniec 2024 roku, w którym prosiliśmy Państwa o przewidywania na rok 2025. I my, ja będę zerkał sobie teraz w notatki i zadaliśmy Państwu cztery pytania. Cztery pytania dotyczące oczywiście polityki i tego, co się dzieje w Europie Środkowej i Wschodniej. Ja może przeczytam najpierw te pytania. Pytaliśmy Państwa o to, jaki będzie stan wojny rosyjsko-ukraińskiej 5 grudnia 2025 roku, czyli niecały tydzień temu. Drugie pytanie brzmiało, czy na Ukrainie pojawią się międzynarodowe siły rozjemcze? Bardzo dużo dyskusji w tym roku na ten temat było. Trzecie pytanie było pytaniem o przyszłość Rosji, to znaczy w jakim stanie będzie Rosja na 5 grudnia 2025 roku. No i ostatnie pytanie, jaka będzie rola USA w Europie pod koniec 2025 roku? Erneście, zacznijmy może od pierwszego pytania. Jak na nie odpowiedziałeś? Jaki będzie stan wojny rosyjsko-ukraińskiej 5 grudnia 2025 roku?
No musimy się przyznać, że nie chcemy być transparentni wobec Państwa i powiedzieć, co my zrobiliśmy z tymi pytaniami.
Tak.
Musicie nam zaufać. Mam nadzieję, że ufacie. No tak, jaki będzie stan wojny? Jakie mieliśmy odpowiedzi? No, albo zamrożenie, czyli zawieszenie broni, Przestrzegane co do zasady, albo eskalacja, czyli wzmożenie działań ofensywnych przez Rosję, albo kontynuacja wojny na wyczerpanie. No i ja postawiłem na kontynuację 50%, 35% na zamrożenie, 15% na eskalację, czyli 50% tu się tutaj trafiłem pół na pół, nie podwyższyłem tego w ciągu roku, ale to jest ten wskaźnik, który bierzemy do finalnej odpowiedzi, czyli 50 punktów.
No tak, to bierzemy, to bierzemy do finalnej odpowiedzi. Ja obstawiłem tutaj 40%, zastanawiałem się bardzo mocno nad tą eskalacją, dlatego postawiłem 30%. I powiem Ci, Erneście, że byłem w stanie tej eskalacji trochę bronić, bo jednak sporo się wydarzyło rzeczy w 2025 roku, z którymi nie mieliśmy do czynienia w 2024 roku. Mam na myśli przede wszystkim to, co robią Ukraińcy i co zrobili na przykład z bombowcami strategicznymi. To znaczy wysadzenie bombowców strategicznych w Rosji moim zdaniem było eskalacją konfliktu, ale generalnie uznaliśmy z Ernestem, że jednak kontynuacja, bo jednak nic, powiedziałbym, przełomowego jako takiego się nie wydarzyło. To co, to lecimy do pytania drugiego. Czy na Ukrainie pojawią się międzynarodowe siły rozjemcze?
Co odpowiedziałeś?
Ja odpowiedziałem, już sobie sprawdzam, ja odpowiedziałem na 80%, że się nie pojawią.
No to byliśmy w jednomyślnie tak samo 80%, 15%, że będzie kontyngent ONZ-u, nie będzie NATO, europejski jakiś kontyngent bez USA 5%, więc tutaj no trafiliśmy w zasadzie.
Tak, bo tych sił nie będzie.
Dobra, trzecie pytanie.
Dawaj trzecie pytanie, no.
Odwieczne pytanie polskie o przyszłość Rosji. Czy reżim będzie trwał i społeczeństwo będzie w marazmie, gospodarka wytrzyma, elity podporządkowane? Czy reżim Putina w głębokim kryzysie? Jakieś pęknięcia się pojawiają, reżim Putina się rozpada, czyli załamanie systemu politycznego, usunięcie Putina być może, no i inne. No 70% dałem na to, że będzie trwał w tym stanie, w którym był rok temu. Chyba co do zasady możemy przyznać, że tak jest. Przed chwilką mówiliśmy o budżecie, o tym, jak to wygląda. No jest gorzej niż było, ale to jest dalekie od scenariuszy jakiegoś, prawda, głębokiego kryzysu czy załamania.
No ja jednak powiedziałbym, trochę jednak liczyłem na to, że może się coś wydarzyć spektakularnego i dałem 45% tylko na to trwanie i kontynuację, a 45%, że rzeczywiście jakiś głębszy kryzys Rosjan i Rosję uderzy.
Czyli nadzieja wygrała nad analizą, tak? Liczyłeś na to, nie?
Trochę tak i trochę liczyłem na jakiś takiego czarnego łabędzia w postaci Prigożyna, tylko tym razem ze sfery, powiedziałbym, osób, które przynależą do elity, że tak powiem, które moim zdaniem cierpią cały czas, ale nie są w stanie tego publicznie na razie wyrazić.
No dobra, ostatnie pytanie. Jaka będzie rola USA w Europie pod koniec 2025 roku? Tu chodzi o rolę wojskową. Daliśmy takie warianty. Prezydent Trump ogłosi zamiar wycofania się Stanów z NATO. Prezydent Trump ogłosi zamiar redukcji obecności wojskowej USA w Europie. Kolejne, że skala dotychczasowej wojskowej obecności w Europie USA pozostanie bez zmian, utrzymana, albo że no może ogłosi zwiększenie tej obecności, albo inne. No ja postawiłem najwięcej na to, że zostanie utrzymana. No i się pomyliłem, dlatego że mieliśmy deklarację, bo mówimy o ogłoszeniu zamiaru, nie o samym, prawda, wyjściu wojsk, to jest ważne doprecyzowanie. No, słyszeliśmy o planowanym redukcji kontyngentu w Rumunii, mamy nowe sygnały ze strategii bezpieczeństwa, że prawdopodobnie będzie dalsze jakieś kroki w tej materii, więc Więc raczej odpowiedź B, czyli ogłoszenie zamiaru redukcji wygrała, na którą dałem 30% tylko.
Ja chyba też dałem 30% na tę... Nie, przepraszam, ja dałem 45% na tę odpowiedź, ale to też, że tak powiem, nasze myślenie było dość zgodne. No i proszę Państwa, kto wygrał w tym pojedynku? Ernest czy Bartek? Wygrał Ernest i bardzo dobrze się stało, bo Ernest jest moim szefem, więc ja mogę mu teraz zaśpiewać łubu dubu, łubu dubu, niech żyje prezes naszego klubu. Także wszystko jest tak, jak być powinno. Szef zawsze lepszy od pracownika, ale proszę jeszcze nie uciekać, no bo mamy zwycięzców, to znaczy część z Państwa...
Ale powiedzmy, ile mieliśmy punktów. Powiedzmy, ile punktów. Ja 230 to ile?
Mieliśmy punktów, tak. Ty miałeś 230, ja miałem 210, więc tylko 20 punktów byłem niżej od ciebie. Natomiast mamy zwycięzców i mamy osoby, które o wiele lepiej wypadły w całym konkursie. I taką osobą jest, ja teraz odczytam niki tych osób, które wzięły udział w tym konkursie. Była osoba o niku Perkele11, ona zdobyła aż 310 punktów. I to jest nasze pierwsze miejsce i bardzo prosimy użytkownika o tym niku o skomentowanie, danie komentarza pod tym odcinkiem, bo będziemy się chcieli z panem albo z panią skontaktować i wręczyć nagrody. Drugie miejsce, użytkownik o niku P. Kowalski 2009, 301 punktów, więc ta czołówka była dość ścisła. I trzecie miejsce, osoba chyba, którą znam i serdecznie pozdrawiam Saszę, Oleksandra Mycielska, 295 punktów. Więc prosimy użytkowników o nikach Perkele11, P. Kowalski 2009 i Oleksandra Mycielska o skomentowanie tego odcinka, a my spróbujemy się już dalej z wami skontaktować. To co, zamykamy.
No to co?
To zamykamy, proszę Państwa, ten odcinek.
Zamykamy, zamykamy.
Prezenty przyjdą dla zwycięzców konkursu. Fajnie, że Państwo byliście z nami, wzięliście w tym wszystkim udział. A, i jeszcze oczywiście zamieścimy całą tabelę, żeby każdy z Państwa, kto wziął udział w tym konkursie, a było Was ponad, mój Boże, teraz jeszcze zerknę w statystyki, było nas ponad 50 osób, więc to całkiem spory think tank się zebrał, więc ten link do wyników tego i jak Państwo wszyscy odpowiadaliście, zamieścimy w opisie tego odcinka, żebyście Państwo mogli nas też sprawdzić, bo może się pomyliliśmy, ale mam nadzieję, że nie. No i co? I tutaj stawiamy kropkę, a my zobaczymy się we wtorek o godzinie 18. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.